Zobaczcie, jaki burz mi tutaj wyrósł, jak natura walczy o przetrwanie, nie? Witam was serdecznie, moi drodzy. Lecę na Richmond podlać kwiatki koledze, bo jest na wakacjach. Lecę moim struclem. Strasznie brudny, no ale nie mam czasu go umyć. Dzisiaj świetna pogoda, więc co? Zapraszam na vloga. Tak często cię spotykam, przechodzisz obok mnie. I tak sobie śpiewam, moi drodzy, i sobie jadę. Korki niesamowite. Nie chce mi się wymijać, tutaj walczyć. I śpiewam sobie kombi i jadę dalej. Kolega jest na wakacjach i przyjechałem mu podlać jego piękne kwiatki. Spójrzcie, jaki kwiatostan. <laughs> Tak to wygląda. Spadam. Tak, jestem nad Tamizą. Spacerek, moi drodzy widzowie, w okolicach Richmond. Fajna okolica. Ostatnio z małżonką sobie przeszedłem tam naokoło. Ponad 20 kilometrów zrobiłem. Zobaczcie, ile ptactwa. O, jest pięknie, moi drodzy. Tak, byłem na trzech, można powiedzieć, rozmowach. Są niektórzy, których to interesuje, a niektórych to nudzi. Tych, których to nudzi, no takie mam życie w tym momencie i wam opowiadam, nie no. Przecież nie będę tworzył jakichś tam historii, nie wiadomo jakich, zwyczajne życie piekarza w Londynie, który sobie szuka pracy na spokojnie, nie? <clears throat> Byłem w jednej piekarni. Ci, co oglądali live, to już wiedzą, co chcę powiedzieć, a ci, co nie oglądali, to niech słuchają. Pojechałem sobie na 22:30 do pewnej piekarni, też z polecenia. No i co się okazało? No, że kurczę, miałem tam przepracować godzinę, dwie. Mogę pracować, nie? Tam nie chcę nawet zapłaty za to, pokazać, co tam potrafię. Mi się wydaje, że dwie godziny wystarczą, żebyś pokazał swoje umiejętności, to co umiesz, nie? No. Zawsze to wygląda tak. Rzucasz na stół 2 kilogramy ciasta, czy tam 3, które sam zakręcisz z przepisu i kurczę, i narabiasz bułeczki, pierdołeczki, rogaliki i inne tam I inne różności, nie? No a tutaj było inaczej. Kobitka była bardzo miła przez telefon. Na miejscu też była bardzo miła. Powiedziała mi, że w tej piekarni co byłem, nie? Że mam zostać 8 godzin. Ja mówię, w porządku, tam się rozliczymy, podać ci numer konta. Nie no, wedle prawa 8 godzin musisz przepracować. Ja sobie myślę, 30 stopni na dworzu. Ja mam iść pracować przy piecu, nie? Za darmo. Ja mam iść pracować za darmo, moi drodzy. No, raczej to trochę chore było. Podziękowałem jej i sobie odszedłem. Zdziwiła się trochę, nie? Mówiła, że jest takie prawo. Piszcie mi w komentarzach, czy jest takie prawo, bo już nie wiem. Ale mi się wydaje, że nie ma takiego czegoś jak praca za darmo. 2-3 godziny rozumiem. Do 4 max tam. Boże, jakbyś chciał sobie popatrzeć na tą piekarnię. Ja czasami zostawałem nawet 4 godziny. Ale byłem zaciekawiony piekarnią, rozmawiałem z piekarzami, to czas zleci, nie? I nie chciałem żadnej zapłaty, ale 8 godzin. Przejdę tutaj 8 godzin, no to już trochę dużo, nie? No musimy wracać, bo to jest takie prywatne osiedle, moi drodzy. Tam dalej niestety nie przejdę. No i pożegnałem się grzecznie z tą panią. Później zadzwonił do mnie szef, były szef Jarek. Jak tam ci idzie z szukaniem roboty? Poważnie mówię. A mówię, no kiepsko, no. Wszędzie chcą mnie oszukać. Co ty mówię, masz za znajomych, nie? Do mojego byłego szefa. O kurczę, naprawdę, łojen. O Jezu. Oczywiście tak nie powiedział, nie? Był trochę zbulwersowany. Ale zadzwonił z grzeczności, bo pewnie ta pani, która mnie chciała za darmo, zadzwoniła pewnie do niego, powiedziała, co ty mi tu za człowieka? Człowieka przysyłasz do pracy, nie chce się dać wydymać. Co to jest? No. Następna bardzo humorystyczna akcja w kolejnej piekarni. Jadę tam na godzinę 8:30. Piekarnia jak to piekarnia, malutka piekarenka. Wchodzę, witam się z panią, też właścicielka, bardzo miła. No i do piekarzy zadzwoniła po menadżera piekarni, a menadżer piekarni, nie wiem, nic po angielsku. Nie rozumiał mnie, co do niego mówię. W ogóle.
I powiedział mi, że tutaj się porozumiewamy w języku tylko only Romanish. Mówię, kurde, to trzeba mi teraz się rumuńskiego nauczyć. Języka. Podziękowałem, wyszedłem. Nie ma co się zrażać, nie? Pomyślicie sobie, Jarek, ty jesteś wybredny. No nie jestem wybredny, no ale słyszycie takie chore akcje, ja sobie znajdę. Spokojnie. Zawsze jak szukałem trochę dłużej, znalazłem fajne miejsce. A nawet jakbym nie znalazł nic w najbliższym 3-4 miesiącach, to mam to w nosie. Taki kajaczek chciałem sobie kupić. Jak tam sobie państwo płyną. No. I tak to jest z poszukiwaniem roboty. Jako piekarz, nie? Prosty zawód, brakuje piekarzy, ale tak jakoś jest ciężko, czy nie ciężko. No wygląda to jak wygląda, no. Jarek, znowu narzekasz. No nie narzekam, no mówię po prostu jak jest, nie? Jaka jest sytuacja, jak już mówiłem, nie ma parcia takiego, że na gwałt muszę mieć tą robotę. Ale szukam sobie powoli, szukam, żeby co najmniej 4 dni w tygodniu sobie w piekarni popracować, nie? Jeszcze mam ustawione 2 spotkania w najbliższym czasie. Piszcie w komentarzach, czy chcecie słuchać tych historii, tych moich przygód w tych piekarniach. Chcą człowieka za darmo, co już wiele, wiele razy powtarzałem. To jest taki słynny wałek tutaj, że 5 razy weźmie człowieka na 8 godzin i ma praktycznie za darmo człowieka, nie? Za darmo ma człowieka do pracy. Tak to, moi drodzy, jest. 30, ile mamy? No, 29 stopni. Pogoda już męczy. Niech będzie to lato, no ale troszeczkę, trochę przegincie. Jarek, nie narzekaj. Nie narzekam, mówię jak jest, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że wróci niedługo rozkmina przy bagiecie, bo tak niektórzy ubolewają, że jej nie ma, ale jak nagrywałem dużo i więcej tych odcinków, to wam one się nudziły, nie? Taka jest prawda, że im więcej tych odcinków było, to już malejąca była. Jeżeli patrzyłem na statystyki, to leciały w dół. Teraz lecą raz w dół, raz do góry, raz w dół, raz do góry. Pod ostatnimi filmami burza w komentarzach. Burza, burza w komentarzach. Wylewa się jad straszny od moich rodaków, którzy twierdzą, że ich obrażam. No jak czujesz się oszustem, jak jesteś oszustem i przyjeżdżasz tutaj lub oszukujesz swoich rodaków, jesteś nieuczciwy, no to ja cię nie obrażam, ja mówię właśnie o tobie.
No, a jeżeli jesteś normalnym człowiekiem, to ja o tobie nie mówię. A o zawiści takiej polskiej, no to jest, tak jest. No kurczę, i możecie mówić sobie co chcecie, ale taka jest prawda, nie? No i nie chcę tutaj powtarzać, że nie wszyscy są tacy. Nie wszyscy są tacy, większość rodaków jest naprawdę spoko. I tego nie słyszycie. Tego, moi drodzy, nie słyszycie. Usłyszycie dwa słowa, obejrzyjcie cały odcinek od deski do deski, co ja mówię. Mówię, że nie wszyscy rodacy są tacy. Większość jest sympatycznych, fajnych, fajnych ludzi naprawdę, których spotkałem tutaj w UK, nie? Naprawdę. Naprawdę. A mówię o tych źle, będę mówił o tych, co po prostu oszukują swoich rodaków i zamykam ten temat. I możecie sobie pisać, co tam chcecie. Ja tam ludzi nie banuję i właśnie pod ostatnim filmem zobaczcie sobie, jacy są Polacy właśnie tacy piszący te komentarze, nie? Jak ktoś chce się oderwać od takiej rutyny, szczególnie boli co niektórych, że Jarek, ty nie masz dzieci, każdy musi mieć dzieci. Czy każdy musi mieć dzieci? Chyba nie. Jak ktoś nie chce lub są różne powody, dla których dużo par nie może mieć dzieci. To jest przykre. A te komentarze wasze są takie prostackie, że nie masz dzieci, to prawie jak singiel. No ludzie kochani, no. Tak się nie robi. Są pary, które się starają o dziecko, tak jak ja. I to bardzo długo. Są zdrowe. I lekarze rozkładają ręce. I naprawdę takie gadki, że nie masz dzieci. No naprawdę to jest takie słabe. Zamykam temat i życzę wszystkim parom, które starają się o dziecko, żeby im się udało. Tak jak ja sobie tego życzę, żeby mi się udało w końcu, żebym miał tego wymarzonego dzieciaka. No. I pomyślcie, zanim coś napiszecie, bo możecie komuś przykrość sprawić, nie? Czyta też te komentarze moja żona i mówi, kurczę, Jarek, wiesz co, dziwni ci nasi rodacy, dziwni są ci ludzie, nie? Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Moi drodzy, życzę wam wszystkiego najlepszego. Zdrowia przede wszystkim. Tutaj sobie ktoś wędkuje. Zdrówka przede wszystkim, wszystkiego dobrego. Bo zdrowie jest najważniejsze. Jak masz zdrowie, to masz wszystko. Taka jest prawda. Czekajcie na kolejne odcinki. Komentujcie, dużo komentujcie, bo to jest bardzo ważne. No i trzymajcie się, moi drodzy. Subskrybuj, bo większość ludzi oglądających mój kanał nie subskrybuje. Zostaw łapkę w górę i trzymaj się do następnego. Cześć!